A tu ktoś ma papugę. Ja to zawsze papugę słyszę. A ja nie lubię koni z irokezem. Zawsze nie mogę ten grzywą ruszyć. Choć co poradzić, zebra nigdy nie ma długiego chyba włosia. A za niedługo poczta. Bo znalazłam, bliżej mam pocztę teraz. Wcześniej szłam chyba z 20 minut na pocztę. Gdzie tutaj, na moim rejonie jest poczta. I takie, po co ja chodziłam tak daleko, to ja nie rozumiem. Może jak pozbędę się balastu, którego mam w torbie, że paczki, to może pokusuję to z powrotem. Może. I jest i poczta. Auto jedzie. Pies na środku stoi. Konie w krzakach. O, jedź ta. Jednokierunkowa droga. Dobra, ja wyłączam, idę na pocztę. Razem z pasiem.